Miękkie dogranie, będzie groźnie. Ale śliczna bramka! Modric teraz przy piłce. To musi być gol! Od tego tu właśnie jest. Pewnie interweniuje, wprowadza spokój w obronie. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Bramka! Robert Lewandowski. Widzowie domagają się strzału. Diego Forlan na dobrej pozycji. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Teraz naprawdę świetna piłka. Nie do wiary. Kolejny gol. Lewandowski. Diego Forlan na dobrej pozycji. Jest! Znowu gol! Zwycięstwo jest kwestią czasu.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu.
Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Robert Lewandowski. Insigne teraz przy piłce. Gol! Umieścił piłkę w siatce! A więc pogrom 6-0. I teraz ma piłkę Tadić. Szansa! Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował. Broni to bramkarz, a na dodatek przytrzymuje piłkę, świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale
Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.